Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Wspaniali, cudowni ludzie. Nawiązując do ostatnich materiałów, jakie pojawiły się na naszej telewizji na YouTubie Zbigniew Jaskólski T V, taki magnat jestem telewizyjny. E, pojawiła się kolejna sprawa. Trochę porozmawiałem, poczytałem e-maile i między innymi przeczytałem o problemie, który ja też od kilkudziesięciu lat mam. Ale myślę, że powoli, powoli od parunastu lat zacząłem umieć trochę się od tego, o czym za chwilę powiem, izolować. My mamy, y, ludzie chorzy na dwubiegunowe, na manię, na depresję, na lęki paniczne, na nerwice. Z reguły bardzo bogate życie, e, psychiczne. Momentami się zastanawiam, czy po prostu pła-, nie płacimy za to, że ten nasz mózg zasuwa i przegrzewa się od tysięcy myśli. I do tego jeszcze jesteśmy w tej chwili, a zwłaszcza w tej chwili, non-stop negatywnymi informacjami. Specjalnie sobie zajrzałem, a za chwilę powiem, dlaczego musiałem specjalnie zajrzeć. E, parę dni temu w jakiejś wiadomości to tylko zaczęło się od tego, ile umarło, ilu żyje, ile nie żyje, co się strasznego dzieje, gdzie tam pożar, dzieci zginęły, w samochodzie się na autostradzie rozbili. Dramat. Sam dramat. Nie dość, że mamy w sobie dramat, dostajemy, czy sobie zdajemy sprawę, że nasza percepcja to łapie, czy nie, to jednak ten automatyczny nasz mózg to łapie i zaczyna się dramat. Swoje problemy, zewnętrzne problemy. A tak jakby się głębiej zastanowić, to codziennie mieliśmy to. Tylko dopiero zaczęło się to wszystko potęgować. Bo proszę zwrócić uwagę, stres był, jest i będzie. Wypadki były, są i będą. My tego świata tak szybko nie zmienimy, tylko dajemy się zasypywać dodatkowymi problemami poza swoimi. Spróbujmy się izolować. I ja od parunastu lat porównuję to nasze życie, e, do takiego życia w biurze u dyrektora. E, mógłby mieć cały czas otwarty gabinet. Pytanie, czy byłby w stanie bez sekretarki w ogóle coś zrobić. Raz, że sekretarka mu pomaga prowadzić wszystkie sprawy, to jedną z ważniejszych funkcji jej to jest to, żeby izolowała. Że jak ma gościa, to nie wpuściła równolegle drugiego, trzeciego, dziesiątego, dwudziestego, trzydziestego i wszyscy przekrzykują się, tak? Albo żeby wpuszczała tych, którzy są umówieni. Albo żeby wiedziała, że ci mogą wejść od razu, a ci muszą się anonsować. Nie dlatego, że są mniej ważni, tylko są problemy ważniejsze i mniejsze. A my brakuje nam tej sławetnej sekretarki. Wiecie co w moim życiu E, pewno na początku sobie nie zdawałem sprawy. Zaczęły to czynić zwierzęta. Psy, koty, później kozy. Zaczęło się inne życie. One mnie zaczęły tak absorbować, że te różne problemy, które miałem do tej pory, zaczęły być, ale nie zawsze sobie z nich zdawałem sprawę, nie zawsze o nich myślałem. Nie zawsze musiałem mój umysł atakować tysiącami swoich problemów, a mamy to non-stop. I jeszcze nowe, nowe, te wiadomości, tamte wiadomości. I pierwsza, najważniejsza uwaga. E, bądźcie bardzo wybiórczy, jeżeli chodzi o informacje. Jak najmniej oglądajcie tego, co was dołuje. E, po drugie, jak najwięcej szukać na siłę, świadomie, pozytywów. Puścić sobie w tym czasie, kiedy leci to straszenie, dobrą muzykę, która nam się przypomniała. Będzie nas korciło tam, bo my chcemy wszystko wiedzieć, ale płacimy za to dużą cenę. I jak najwięcej odjazdów, normalnych odjazdów. Takich, że jeżeli już jest ciężko, chyba że nie możesz wstać, bo o tym też nieraz będziemy mówić. To są choroby nie tylko umysłu, ale przede wszystkim organizmu, całego organizmu. Ale jeżeli tylko możesz, chociaż na chwilę oderwać się od tej rzeczywistości, to odrywaj się ile się da. I rola rodziny, przyjaciół, znajomych. Nigdy na siłę oczywiście, bo możemy zaszkodzić, ale robić wszystko, żeby ten świat sparzyć kawę, zacząć o czymś rozmawiać. Nawet jak ta choroba, chora osoba będzie wracała do choroby, będzie wracała do dramatów, które usłyszała, to szybko, delikatnie zmieniać temat i wejść w jakikolwiek pozytywny, zwłaszcza jeżeli znamy tę osobę. Co ja robię? Ja robię również to, że staram się jak najmniej żyć wspomnieniami, bo człowiek ma coś takiego do siebie, że większość wspomnień nie wiadomo dlaczego, zwłaszcza jak jesteś w depresji, to jest sam negatyw. To jest czarny, czarno-biały film z przewagą czarnego. Po drugie, staram się natychmiast pobiec gdzieś do zwierząt, w razie czego idę na krótki spacer. Nie mogę na za długi, bo jak wyjdę na duże pola, to mi włączają się lęki paniczne. Dzisiaj o tej przysłowiowej, potrzebnej dla nas sekretarce, o szukanie jakiegokolwiek substytutu negatywnych myśli i wiem, że to jest trudne, ale starać się ograniczać swoje własne myśli, zwłaszcza te z przeszłości. Ktoś powie, że wtedy włączyć te przyjemne. Uwierzcie mi, przy tych chorobach, tych przyjemnych prawie, że już nie pamiętamy. Przyszłości bardzo często też nie chcemy mieć, to cały czas szukajmy w teraźniejszości. Puść sobie dobrą muzykę i zacznij ją analizować, z reguły rozczulisz się, nawet rozryczysz, uwierz mi, że to nie jest wtedy takie złe.
Do miłego zobaczenia w naszym następnym odcinku. Piszcie, dzwońcie, mówcie. Na razie póki co to rzeczywiście tak skaczemy z kwiatka na kwiatek, bo reagujemy na wasze odezwy i jak tylko czytam wasze informacje, to już jest przynajmniej na parę tysięcy odcinków, a to, co we mnie się dzieje i co mnie uczyło, tak z wami rozmawiać, a nie leżeć w łóżku stulony i skupiony tak na sobie, to też jest następne pewno tysiące odcinków. Ciąg dalszy, uwierzcie mi, non-stop będzie następował.